Rap to drugie najlepsze, co robię ustami. Big business, big money.
Myślałem, że ludzie mają troszeczkę dystansu, a nie mają takiego kija w dupie.
Jest dobrze, jest dobrze, wszystko jest w porządku, chłopaki tutaj dobrze robią.
Betclic najlepszy bookmacher.
Ze specjalną ofertą dla widzów kanału. Link w opisie. Sprawdź też ich social media.
Druga konferencja Fame 14, jesteśmy tutaj.
Zwykły kibic, Justek Freestyle. Krzysiu, na początek powiedz jakiś swój ulubiony tekst z internetu.
Robi wrażenie.
Robi wrażenie.
Robi wrażenie. To też będzie robić wrażenie i na nas wrażenie zrobi to, jak zrobicie łapę w górę, subskrypcję i posłuchajmy, co inni będą chcieli powiedzieć nam z internetu tekstami fajnymi teraz. Test na włodarza Fame MMA. Czy pan Wiewiór nadałby się na włodarza? Ja mówię jedno nazwisko, jedną ksywkę, a pan w mgnieniu oka musi dopasować zestawienie, ok?
O kurde, trudne.
Zabawa, zabawa. Pierwszy rzut, uwaga, Friz.
Z Wardęgą w samym boksie.
Friz.
No to z automatu Kasper Błoński.
Ja.
A już wiem, jak to będzie się sypało.
Friz.
Gargamel.
Pedro.
On będzie na każde pytanie mówił Pedro.
Friz.
Wardęga.
Mata.
Sobel. Sentino.
Mata.
O, to będzie dobre. A może być też z kobietą?
Nie no nie, no a kogo miałeś? Co, o czym pomyślałeś?
Chciałem, żeby z Linkiewicz.
Ciekawa waleczka by była.
To by było ciekawe, no.
Raper Mata, zobaczyłbym go z Jackiem Kurskim.
O, Bedoes.
Siemanko, z tej strony Bedoes 2115.
Mata z Bedoesem? A to był prawdziwy freak fight.
No bo wiesz, bo Mata szybszy, zwinniejszy, bo lżejszy.
Ale Bedoes jakby już go złapał.
Jakby się położył, no.
To 2-1-1-5.
To się, no.
Mata. Dekila.
Mata?
Skute Bobo.
Lewandowski.
Kamil Glik.
Ronaldinho.
Robert Lewandowski, a to już trudniejsze. O, wiem, Paulo Sousa.
<laughs> To by było dobre. Za to wszystko, co nam zrobiłeś, wyjaśnię ci w oktagonie. Oktagon ich zweryfikuje.
Tak.
Neymar. A musi być z Polski?
Nie, możesz...
Artur Boruc, wolę Artura Boruca.
Robert Lewandowski.
Cristiano Ronaldo.
Z Benzemą.
Błaszczykowski.
Krzysztof Ibisz.
Zygmunt Heisel.
Dobrze, ale szybki jest, najszybszy jest.
Marcin Najman.
Szybko, szybko, szybko. Krzysztof Ibisz.
Jacek Murański.
Ja tam koło ciebie mogę być 1,5 sekundy.
Krzysztof, ty. Stary, jesteś też wysoki jak on.
I też jestem Krzysztof, to w sumie pasuje, ty. Quebo na Fide.
Tako na Fide.
Dobrze, czyli to by była walka 1 na 2, tylko że jeden by walczył z drugim. No, ciekawe połączenie.
Quebo z Fabiańskim.
No, Quebo z Fabiańskim, to by było dobre.
50 Cent.
To by była taka, no...
Międzynarodowa. Ja tak pomyślałem sobie, że może jednak za Polskę trzeba wyjść.
Nie tylko poza Kraków i poza Małopolskę. Quebo?
Stako. Nie, Quebo z Sentino.
Quebo.
Tako.
Takie walki Quebo, Taco.
No, ale szczerze, to, ale by nie ciekawiła cię ta walka, stary.
Jakby to było, to by
To by był, stary, każdy bilet wyprzedany. Ja nie słucham ich, a sam bym to obejrzał.
Ja słucham ich i tym bardziej bym obejrzał.
<laughs> No, widzisz.
Jeden z włodarzy Fame, czyli pan Rozpara. Z kim byś widział pana Rozparę w klatce?
Widziałbym go z ministrem zdrowia. Kierowca karetki.
Tak.
Mój stary.
Myślę, że Murana stary. Rozpara?
Z Pasternakiem.
Udzian.
Mamed Chalidow.
Budda.
No właśnie. <laughs> Wiesz, to są big business, big business, big money. Jake Paul. Ja go kocham w chuj, ale on jest takim kotem, żebym z nim wyszedł, żeby klepnąć tylko.
Ale jego czy Maty?
Nie no, jego.
Wiadomo, Maty by tam nie było, no przecież by walczył z Linkiewicz.
Czajnika, czajnika. Uwaga, czajnik?
Mini Mike. Miałby szansę czajnik.
Mini Mike miałby szansę.
Nie, czajnik miałby szansę.
A z ekipy w takim razie mówi się, że Patec mógłby zawalczyć na fejmie. Co ty myślisz, Patec z kim?
Nie wiem, z Leksiem, o.
Z Leksiem, o no.
Tylko że Leksiu lepiej, żeby się zmierzył na przykład z Konopem, nie?
Tyszka?
Oj, to jest dobre w sumie pytanie.
Możesz sobie tu teraz wyszczekać przeciwnika.
Kurde, jakbym się przygotował? Kurde, to Logan Paul w sumie, tak gabarytowo, tak szczerze.
Jaki ostatnio tekst, taki wiralowy, jakiś wiesz, z TikToka czy z YouTube'a zapadł ci w głowie, typu jestem hardcorem.
Jestem hardcorem.
Musimy coś ustalić. Rap to drugie najlepsze, co robię ustami.
Musimy coś ustalić. Rap to drugie, co najlepiej robię ustami.
Co u ciebie jest pierwsze?
No właśnie ostatnio mnie o to pytali, ale nie mogę powiedzieć.
Ja konfident.
Ale nie twój, nie twój.
Ostatnio to jest symbol, no więc chyba tylko to.
Nie było jakiegoś mocnego mema ostatnio. Taki mem, który my teraz używamy, to od Boxdela zaczerpnęliśmy, że kończymy zdanie stary. Wiesz, stary, coś tam opowiada, Stary.
Wiem, stary. Wiem, stary.
Jak ktoś mnie pyta, czy jest dobrze, nie? To zazwyczaj odpowiadam, jest dobrze, jest dobrze, wszystko jest w porządku, chłopaki tutaj dobrze robią.
Dobrze, wszystko jest w porządku.
Wszystko jest w porządku, pozdrowienie leci, mordeczki sztywniutko.
Pozdrawiam całą Legnicę.
Jest git.
Tekst Moniki Kociołek o 2 metrach.
To są 2 metry?
Nie, 2 metry są wyżej niż ty.
A, bez kit, dobra.
A to było z tobą nawet, nie
To było ze mną, stary, i to ja tak powiedziałem w sumie Czy ja wiem, czy to przeze mnie, bo to w sumie ja, no w sumie ja powiedziałem, żeby to wrzuciła, nie?
To przez ciebie. No ty, No ty.
Ale myślałem, że ludzie mają troszeczkę dystansu, a nie mają takiego kija w dupie, ale no jak widać myliłem się.
Robi wrażenie, robi wrażenie ten potwór.
18 centymetrów. To też dużo.
Ale 14 to też dużo.
Też dużo, tak, też dużo.
Zatypuj nam walkę wieczoru. Tromba, Bomba czy Gimper? Kto twoim zdaniem wygra, stary?
Tromba w drugiej rundzie przez poddanie.
Ale tutaj precyzyjny wynik.
Tak mi się wydaje, no. Ewentualnie w pierwszej rundzie.
Nie no, jestem za Trombą zdecydowanie. Tromba mój ziomal, no chłopiec stąd.
Swój chłop.
Jak nie, to wbiegam mu pomóc.
Pójdę na przekór, bo pewnie wszyscy stawiają na Trombę, to ja powiem, że Gimper.
Szczerze?
Adaś, szczerze, ile chcesz za tą robotę?
Nie, nie szczerze.
<laughs> A jak nie szczerze, to dobrze.
Nie szczerze, nie szczerze.
Nie szczerze, to myślę, że Gimper wygra.
No i git.
Cholera, no myślę, że tromba, myślę, że tromba, myślę, że tromba. No bo on jest wyższy, nie wiem, czy jest cięższy, ale zasięg robi robotę. Cholera, wydaje,
Więcej ma na Insta, na Insta.
Tak.
Gimper, ponieważ moim zdaniem z racji tego, że trenował na siłowni wiele lat i on ogólnie mi się wydaje, że jest dłużej w treningu po prostu. Tromba faktycznie coś tam miał do czynienia z MMA, ale Tromba się wydaje bardziej gościem, który pójdzie w melanż niż kurwa Gimper, nie wiesz, o co chodzi.
Okej, że Gimper bardziej jest sfokusowany, myślisz na to?
Ja.
Gimper.
A dlaczego pokonasz tego pana, co stoi po lewej stronie tutaj, obok nas? Dlaczego go pokonasz?
Bo jestem lepszy.
Po prostu.
No, Betclic najlepszy bookmacher.